Już od lat spotykamy się w tym samym miejscu i niektórzy sądzą, że lewica się przeżyła. Natomiast w świetle oświadczenia Amnesty International, która mówi, że na świecie funkcjonuje jeszcze 50 milionów niewolników. W tym w Polsce ich liczba jest obliczana na 180 tysięcy. Jest to moim zdaniem liczba dalece niedoszacowana. Na tym polega nasz sens bytu. My chcemy, żeby Lewica była tą organizacją, która porusza sumienie ludzi, która walczy o godność i etos pracy. Dziś, jak co roku, spotykamy się tutaj. Zapaliliśmy znicz dodatkowo za tych, którzy nie mogą już z nami być. Dzisiaj z rana miałem telefon od pani Marii Brojek, żony człowieka, który jeszcze w tamtym roku uczestniczył z nami na wózku. Niestety jesienią tego roku zmarł. I to między innymi dla niego, ale również dla tych, którzy już z nami nie są. Myślę, że prowadzimy taki nowy trend, żeby 1 maja upamiętniać tych ludzi. Stasia Rybskiego, między innymi właśnie Jerzego Brojka, między innymi innych tych, którzy byli, a czy w pandemii, czy przed pandemią, czy po pandemii od nas odeszli. 1 maj to jest święto wesołe. To jest święto ludzi pracy, ale trudno w tym świetle, w świetle tych faktów, które mówią o niewolniczej pracy w Polsce, ponieważ ludzie, którzy są, których płaca tylko wystarcza na tworzenie wartości materialnej, którzy nie mają żadnych dochodów większych, które pozwalają im na odłożenie, do których mówi się, jeżeli chcesz, to się zwolnij. To jest według mnie również forma niewolnictwa. Gdzie on ma się zwolnić, jeżeli w domu czekają dzieci, które trzeba nakarmić? Dzisiaj mamy również wesołe święto. Święto dwudziestolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Ale na ten temat powie nam koleżanka Maria Parzykowska-Kurpiewska, która z naszego terenu startuje do Parlamentu Europejskiego. Proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, <clears throat> koleżanki, koledzy. Dzisiaj obchodzimy 20. rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. To 20 lat temu koalicyjny rząd Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Unii Pracy i PSL na czele z premierem Leszkiem Millerem podpisał pakt akcesyjny. To właśnie lewicy zawdzięczamy największe dobrodziejstwo Europy XX wieku. To lewica wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. W poniedziałek właśnie uczestniczyłam w konferencji organizowanej przez Fundację Aleksandra Kwaśniewskiego z udziałem samego prezydenta oraz premierów Jerzego Buzka, Marka Belki i Jarosława Kalinowskiego. Było wiele wspomnień. Prezydent Kwaśniewski wspominał swoje rozmowy z papieżem Janem Pawłem II. Mówił, że nigdy on nie rozmawiał z nim o sprawach wiary czy duchowości, ale zawsze rozmawiał na tematy polityczne. I z ust Jana Pawła II padły takie słowa, że Unia jest potrzebna Polsce, a Polska jest potrzebna Unii. I że w zasadzie to on, Jan Paweł II powiedział, jest pierwszym Europejczykiem, pierwszym członkiem Unii Europejskiej, bo zamieszkał na stałe w Watykanie. Prawda historyczna jest taka, że to rząd lewicy wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, ale przy poparciu papieża Polaka. I z okazji tej okrągłej rocznicy wypada przypomnieć choćby kilka najważniejszych osiągnięć wynikających z tej przynależności. Po pierwsze, demokracja. Promowanie postaw demokratycznych i praw człowieka to jeden z głównych obowiązków Parlamentu Europejskiego. Po drugie, bezpieczeństwo. To właśnie Unii zawdzięczamy ponad pół wieku pokoju i stabilności. I to dzięki wsparciu Unii mogliśmy przeznaczyć tak duże środki na uzbrojenie i wyposażenie armii w celu przeciwdziałania ewentualnym agresorom. I po trzecie wreszcie, zapewnienie rozwoju gospodarczego. Za każdą wpłaconą złotówkę do budżetu Unii Polska otrzymała 3 złote. I Polacy wykorzystali to dobrze, bo produkt krajowy brutto od roku 2004 do roku 2022 wzrósł dwukrotnie, a eksport jest 5, a nawet i 5,5 raza większy.
Dziś, jako obywatele, korzystamy z przywilejów i dobrodziejstw, które często uważamy za oczywiste. Należą do nich pokój w Polsce, bycie częścią jednej z największych gospodarek świata oraz swoboda życia, nauki, pracy w innych państwach Unii Europejskiej i swoboda podróżowania do nich oraz telefonowanie bez roamingu. Dziś dorównujemy wysoko rozwiniętym krajom Unii Europejskiej. Nasi obywatele stali się obywatelami Europy, a nasze dzieci porozumiewają się w językach obcych bez skrępowania. Mogą bez wstydu wyjeżdżać za granicę, konkurują z rówieśnikami na jednakowym poziomie, a niejednokrotnie ich przewyższając. Dziś bez przeszkód możemy wjechać do każdego kraju Unii Europejskiej, a jeszcze do niedawna nie mieliśmy pojęcia, jak lata się samolotem, a na paszport czekało się miesiącami. Nasz dowód osobisty stał się przepustką do Europy. Wykorzystaliśmy jako społeczeństwo daną nam szansę. Mamy sukces i nie możemy o tym zapomnieć. W tym roku, 9 czerwca, odbędą się wybory do Parlamentu Europejskiego, w których zamierzam kandydować oczywiście z list Lewicy. Lewica do Europarlamentu idzie pod hasłem Europa dla Ciebie. Chcemy wrócić do dyskusji o konstytucji dla Europy. Unia musi się wzmacniać, ponieważ dzisiaj czyha na nią wiele zagrożeń. Zagrożeń zewnętrznych, takich jak agresja rosyjska na Ukrainę, czy też wybory w USA. Wygrana Donalda Trumpa może przynieść istotną zmianę w nastawieniu do Unii Europejskiej. Czy też zagrożenia wewnętrzne, takie jak wzrost agresywności partii antyeuropejskich, nacjonalistycznych. Nie chcemy Europy dwóch prędkości. Chcemy, aby wszyscy byli równo traktowani. Chcemy, żeby Polki miały takie same prawa jak Belgijki, Niemki czy Francuski. Takiej Europy, gdzie mniejszości będą jednakowo traktowane, gdzie emeryci będą mieli takie same emerytury, a pracownicy takie same wynagrodzenie. Takiej Europy chce właśnie Lewica. Sprawiedliwej, przyjaznej, kolorowej. Jak w programie, który większość z Państwa tu na pewno pamięta, Europa da się lubić. Unia to najlepsza umowa, jaką Polska podpisała. Dobrze, żeby trwała jak najdłużej. Ale musimy pamiętać, że Unia Europejska nie jest dana raz na zawsze. I naszym zadaniem Lewicy jest umacnianie tego projektu i nie zaprzepaszczenie tego, co Polki i Polacy do tej pory osiągnęli. Europa jest dla Ciebie, Europa jest domem wszystkich Polek i Polaków. Dziękuję.